Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj, tak jak już powiedziałem we vlogu, degustacja Galaxy IPA z Doctor. Brew, czyli kolejne z HIPA, tak? Single hop IPA. W zasadzie to jest też smash, czyli single hop, single malt. Czy właściwie smash to jest single malt, single hop, bo jest tu tylko pale ale. Chmiel nie jest jakiś nowatorski, jest to Galaxy. Powiem szczerze, że jeżeli chodzi o Galaxy, mam takie średnio mieszane uczucia, dlatego że my żeśmy na nim zrobili jedno z naszych pierwszych piw, czyli Kangur, jako kolaboranci, i ja nigdy do końca nie byłem z niego zadowolony. Plus jest taki, że w porównaniu do chmieli czy odmian chmielu, którymi się chmieli amerykańskie, no to IPA, znaczy to też jest amerykańskie IPA, tylko że na chmielu z Australii. Ale amerykańskie odmiany chmielu, które są obecnie dostępne dla polskich piwowarów, no to są odmiany z 2015 roku. Tutaj, jak rozumiem, jest to odmiana ze zbioru 2016 z wiosny tego roku, czyli jesieni tam na antypodach, do góry nogami, gdzie chodzą i te kangury tam z tymi torbami. I on dopłynął jakiś czas temu do Polski, no i powstało Galaxy IPA. To jest nie jedyna zmiana chyba, bo tutaj czytamy w Morskiej Opowieści. Do produkcji tego nietuzinkowego piwa wykorzystaliśmy całe szyszki chmielu. W oparciu o nasze autorskie rozwiązanie, lupulina, czyli esencja szyszek, została rozpuszczona w tym piwie w zupełnie nowatorski sposób. Chcieliśmy, aby piwo było jak najświeższe, a jego aromat bogaty i rześki. Jego profil ma zachwycać wysublimowaniem. Galaxy z HIPA, Single Hop IPA, to elegancja w kulturze kraftu. No w zasadzie to ostatnie zdanie, takie rzeczywiście w stylu doktorów, no ale niesamowicie intrygująco brzmi to autorskie rozwiązanie, esencja szyszek i tak dalej, i tak dalej. Data przydatności tego piwa jest Uwidoczniona na 28 marca 2017 roku. No i tutaj mamy informację dalej. Składniki: woda, słód jęczmienny, chmiel, drożdże, piwo niepasteryzowane, niefiltrowane, refermentowane w butelce, wyprodukowane na zlecenie Doctor Brew browarze Bartek. Brawo, brawo, brawo. Jęczałem, jęczałem i wyjęczałem, że jest informacja, gdzie zostało uwarzone. Mam nadzieję, że tak już zostanie. Co do etykiety. Rozumiem ideę, że Galaktyka, że Galaxy, notabene Real to jest Galacticos, tak? No, szału nie ma. Powiem tak. Nie jest to najlepsza etykieta, może nie jest najgorsza, ale tak dolna połowa, bym powiedział, stanów średnich. Jeżeli chodzi o Doctor. Brew, czyli mają lepsze zdecydowanie etykiety. A szczególnie jak porównamy to z Risem czy z Barley Wine'em ostatnim, no to w ogóle jest przepaść. Tak jak powiedziałem, słody to Pale Ale, chmiele to Galaxy, alkohol 6%, 6,2, 16 ekstraktu i 71 IBU. Spróbujmy zatem. Kapsel firmowy Golas, nice smoke, jakby powiedział Simon. Piwo jest wyraźnie zmętnione. No, ładnie pachnie. Cytrusowo, trochę nawet cytrynowo. Trochę też taka słodowa nuta, do jakiej nas przyzwyczaiły właśnie te single hopy. Nasycenie, jak to zwykle bywa przedpremierowo w single hopach refermentowanych, niezbyt wysokie, ale jest. Ale jest. No nie można powiedzieć, że nie ma. Piana się utworzyła na jeden palec, mimo dosyć agresywnego nalewania. Podejrzewam, że być może jeszcze dofermentuje sobie. Na maksa zmętnione, praktycznie jak Weizen. Można zawsze palić głupa, że to New England IPA. No, czuć ewidentnie chmiel i powiem tak, jak na Galaxy, to nawet wyraźnie, bo mówię, ja zawsze byłem tym Galaxy nieco rozczarowany, chociaż piłem jedno piwo, już nie pamiętam skąd, ale na single hop właśnie Galaxy i ono było naprawdę super. Nie pamiętam, co to był za browar, ale byłem mega zaskoczony tym piwem. Zobaczymy, jak będzie tutaj przy smaku. Jest słodycz typowa dla tych single hop szesnastek. Taka trochę biszkoptowa. Niskie nasycenie, co już było widać przy nalewaniu.
Pije się niesamowicie gładko przez to. Znaczy powiem tak, nie brakuje mi tego wysycenia. Oczywiście piana mogłaby być ładniejsza, no ale nieco taka herbaciana nuta. Goryczka, czekam, nic nie mówię, bo wydaje mi się, że no dobra, coś się zaczyna pojawiać pod koniec czwartego łyka. No, jest, a jakby jej nie było. Kurde, no naprawdę, wydaje mi się, że chcę powiedzieć, że jej nie ma i za chwilę jak zaczynam otwierać usta, to czuję ją na języku. Ale jest jakaś taka dziwna ta goryczka, znaczy taka jest, a jakby jej nie było. Na stronie Doctor Brew padło takie, nie wiem, czy to hasło reklamowe, czy to jakby zapewnienie jakieś, czy coś innego, że jest to najlepsze IPA, czy najlepszy single hop, jaki uważyli chłopaki z Doctor Brew. Nie sądzę. Nie sądzę. Zdecydowanie lepszy był Sorachi Ace, zdecydowanie lepszy był Kinky, zdecydowanie lepszy był, no nie wiem co tam jeszcze, Mozaik, Vic Secret na początku też takie wrażenie robił bardzo ciekawe, był taki agresywny. Tutaj trochę brakuje mi pazura. Aczkolwiek no też trzeba powiedzieć, Vic Secret był trochę, miał męczącą tę goryczkę. Tutaj ta goryczka jest taka, ona też jest nieco pozostająca, ale w taki zupełnie inny sposób. Jakiś taki subtelny, jakiś taki delikatny, nie wiem jak to nazwać, ale zupełnie inaczej się to pije niż na przykład Vic Secreta. Natomiast no, intensywność aromatu no, nie może się równać z aromatem Sorachi Ace, czy właśnie Kinkiego, czy Mozaika. Bardzo jestem ciekaw, na czym polega innowacyjna metoda, ale chyba nie będzie czasu na poznańskich targach piwnych, żeby spytać. Notabene właśnie piwo tam będzie miało premierę, czyli na poznańskich targach piwnych. Chociaż chyba Doctor Brew nie będzie miał swojego stoiska, ale piwo będzie polewane na którymś ze stoisk i będzie można je premierowo spróbować.
Solidne, ok, przeciętne, nie jest złe, ale jakiegoś takiego efektu wow tutaj nie ma. Mówię, szczególnie w porównaniu do Sorachi Ace Single Hop, do Mozaika, do tego, nawet do Citry, chociaż Citra jest z innej serii, tak? Bo to jest to Session IPA. No, ale no piwo jest solidne, no. Takie, nie ma się do czego przyczepić, ale też nie ma się za bardzo czym zachwycić. Ciekaw jestem, jak będzie smakowało za jakiś czas, bo czasami jest tak, że aromat chmielowy jest zaraz krótko po rozlewie. Być może dlatego właśnie chłopaki napisali, że wow, najlepsze ich piwo. Potem on na jakiś czas znika i za jakiś czas się znowu pojawia. I to piwowarzy domowi Wam potwierdzą. No i jest coś takiego. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o aromat chmielowy, są rzeczy, o których się nie śniło fizjologom czy fizjonomom. Wasze zdrowie. Do zobaczenia w Poznaniu.